Bardzo blisko centrum Łodzi znajduje się duży, stary, zabytkowy i piękny park noszący imię księcia Józefa Poniatowskiego. Park ten otoczony jest dzisiaj czterema bardzo ruchliwymi ulicami, a z jednej strony także dotyka do torów linii kolejowej. Trzeba przypomnieć, że jeszcze w końcu XIX wieku, w tym miejscu, w którym dzisiaj znajduje się park, rósł stary las miejski. W zachodniej części Łodzi znajdował się ogromny teren leśny, miejsce częstych majówek, spacerów i to był teren podzielony na dwa obręby. Od strony Konstantynowskiej na północ do młyna Mania, obręb lasu Mania, od nazwy młyna i prawdopodobnie nazwiska właścicieli młyna. Poniżej ulicy Konstantynowskiej, aż do ulicy Pańskiej, czyli do dzisiejszej ulicy Żeromskiego, rozciągał się las nazwany Złotym Weselem. I las ten został w 1902 roku przecięty dodatkowo jeszcze linią podziału, a linią tą była po prostu linia kolejowa, którą wtedy wytyczono przez środek lasu. Oczywiście nim powstała linia kolejowa, to las Złote Wesele próbowano zamienić właśnie w tej części na duży cmentarz dwóch wyznań. Cmentarz katolicki i cmentarz ewangelicki. Ba, w dawnych projektach sporządzonych w końcu XIX wieku przy nazwie cmentarza pojawia się ta dziwna dzisiaj i niektórych śmiesząca nazwa Złote Wesele. Oczywiście nie wyobrażamy sobie, żeby cmentarz mógł nosić taką przedziwną nazwę, ale póki co w projektach nazywano cmentarz Złotym Weselem. Nie zrealizowano tego projektu, uważając, że cmentarz będzie położony zbyt blisko zabudowy miejskiej, bo trzeba znów przypomnieć, że niedaleko stąd, przy ulicy Wólczańskiej, Mieszkali już łodzianie, bo zabudowa miasta szła we wszystkich kierunkach równocześnie. Między innymi tu dążyła do lasu miejskiego, pochłaniając stopniowo parcele położone przy ulicy Karola. Ulica Karola to jest ta ulica widoczna tam na wprost, dzisiejsza ulica Żwirki. Zabudowywano ją stopniowo i ci, którzy mieszkali przy Wólczańskiej, mówili dawniej, że mieszkają przy lesie. W końcu XIX wieku Łódź rozrastała się w przyspieszonym tempie. Z dnia na dzień traciła tereny zielone i władze miejskie pomyślały wtedy, że warto uchronić tą część lasu, przeznaczyć ją na cele rekreacyjne, bowiem tam w mieście już takich terenów poleśnych praktycznie nie było. Jeżeli pozostawały zielone enklawy, powiązane były one najczęściej z pałacami fabrykanckimi, niedostępnymi dla społeczności łódzkiej. Projekt parku powstał w 1903 roku. Zlecono wykonanie projektu warszawskiemu ogrodnikowi Teodorowi Chrzońskiemu. Ostatecznie w 1904 roku przedstawił on gotowy projekt władzom miasta. W tym też czasie tu w pobliżu parku powstały już trzy inwestycje. Od strony południowej rzeźnia miejska. W parku dosłownie wydarto 2 hektary obszaru leśnego pod założenie szkoły przemysłowo-rzemieślniczej. A w północnej części zaczęto rozbudowywać szpital Czerwonego Krzyża, na miejscu którego wybudowano później szpital wojskowy. Teodor Chrzoński zażyczył sobie usunięcia starych i zniszczonych przez choroby oraz przez szkodniki drzew. W miejsce usuniętych drzew sprowadzono 23 tysiące drzew i około 70 tysięcy sadzonek krzewów. Te liczby są bardzo duże, ale trzeba dodać, że nie wszystkie przecież z posadzonych drzew i krzewów przyjęły się.
Główne wejście do parku umieszczono po stronie ulicy Żeromskiego, na wprost ulicy Żwirki. Wejście to składało się z furtek dla pieszych oraz z szerokiej bramy dla powozów, bowiem Teodor Chrząński zaprojektował park tak ciekawie, że można było tu nie tylko spacerować, ale również jeździć po parku powozami i konno, oczywiście wierzchem. Te szerokie aleje pozwalały pokonać ogromny dystans, poznać urodę parku i bezpiecznie dla ruchu pieszego wyjechać na ulicę. Później w 1923 roku, kiedy w parku pojawiły się także rowery, rowerzyści zaczęli się buntować przeciwko powozom. I od tego czasu powozom wstęp do parku jest wzbroniony. Projektant parku stworzył niezwykle interesujące założenie przestrzenne. Według jego koncepcji park łączył w sobie styl parku francuskiego, regularnego, z parkiem krajobrazowym angielskim. Ta regularna część parku ciągnęła się właśnie od strony bramy do środka parku. I w tej regularnej części znajdowały się tereny zróżnicowane lekko wysokością, tereny porośnięte różami. Tu także, w tym środkowym pasie, zaplanowano stworzenie basenów z wodotryskami. Dalej część różana przechodziła w ogród bylin, a za ogrodem bylin znajdował się ogród daliowy. Basenów nigdy tutaj nie wybudowano. I na całym tym terenie już później posadzono róże. Po I wojnie światowej, gdy miasto głodowało, to zamiast róż sadzono tu ziemniaki. Oczywiście przez krótki moment był to ogród ziemniaczany, później przywrócono mu dawne przeznaczenie. A po II wojnie światowej w tymże miejscu założono cmentarz żołnierzy radzieckich, tych, którzy zginęli, wyzwalając nasze miasto. Druga część tego cmentarza znajduje się obok, pomiędzy wysokimi drzewami, a pomiędzy cmentarzami postawiono pomnik wdzięczności, który w 1945 roku został wysadzony przez łódzką młodzież. Później w jego miejscu powstał kolejny pomnik, ale i ten usunięto w latach 90., otwierając perspektywę alei ciągnącej się od ulicy Żeromskiego aż tam daleko w stronę stawu.
Starsi łodzianie pamiętają, że w tym miejscu, gdzie dzisiaj jest klomb kwiatowy otoczony czerwonym murkiem, w 1938 roku powstał pomnik Stanisława Moniuszki. Ufundowano go z okazji zjazdu Krajowego Towarzystw Śpiewaczych. Pomnik ten odsłonięto w czerwcu, ale już w październiku następnego roku został zniszczony przez hitlerowców. Bo po wydarzeniach września 1939 roku na terenie parku pojawiły się tabliczki mówiące o tym, że Polakom i Żydom do parku wstęp wzbroniony. Park otrzymał także nową nazwę – Hitler Jugend Park, bowiem tu w jego środkowej części w tym okresie, w pierwszych latach okupacji najczęściej organizowano manifestacje i mityngi hitlerowskie. Później przeniesiono je do świeżo wybudowanej hali sportowej. Hali sportowej, która potem posłużyła twórcom filmowym do stworzenia wytwórni filmów fabularnych. Natomiast w miejscu placu mityngowego hitlerowcy urządzili korty tenisowe. Dzisiaj po rozbudowie służą one miejskiemu klubowi tenisowemu. W 1955 roku w parku zbudowano muszlę koncertową. Nadano jej charakter antycznej budowli i łodzianie nazywali ją najczęściej Akropolą. Wielu łodzian uważa, że część zachodnia parku jest najpiękniejsza. Ma ona charakter parku angielskiego. Dla podkreślenia malowniczości w 1924 roku wykopano duży staw z wyspami. A na niewielkim cypelku nad stawem wybudowano altanę chroniącą spacerowiczów przed deszczem. Później na stawie znalazło się gniazdo łabędzi. Łabędzie sprowadzono z ogrodu saskiego w Warszawie. Dzisiaj podczas remontu stawów łabędzie tymczasowo przeniesione są do ogrodu zoologicznego. Na pewno w przyszłym roku wrócą na swoje stałe miejsce. Tu, w tej części parku, widać bardzo wiele interesujących drzew. Są one połączone w sposób bardzo malowniczy. Drzewa iglaste z liściastymi, drzewa niskie, szeroko rozwinięte z drzewami o piennym bardzo pokroju.
W tej części parku rośnie bardzo wiele różnych egzotycznych okazów drzew. Większość z nich można w naturze spotkać na dalekich kontynentach. No, chociażby modrzew japoński. Różni się znacznie od modrzewi europejskich. Ma inny pokrój. Konary wyrastają już przy ziemi. Także jego igiełki są delikatniejsze i wyrastają z gałązek kępkami przypominającymi małe gwiazdy. Dzisiaj Park Księcia Poniatowskiego zaliczany jest do zabytkowych parków Łodzi. Wygląda on tak, jak zaplanował Teodor Chrząński prawie 100 lat temu. Jego wizja dopiero po kilkudziesięciu latach uzyskała właściwy wymiar. Dopiero później można było w pełni docenić urodę parku.